Dzień dobry, dzień dobry, pani Iwonko.
Dzień dobry.
Co my tutaj ro- robimy? Co to jest?
Mamy ścianę betonową dla przełamania tego klasycznego wnętrza.
No chwała Bogu, bo za dużo tutaj trochę tej klasyki, tak za czysto jest.
I wprowadziliśmy dwie ściany betonowe. To będzie taki surowy beton z widocznymi wżerami, ubytkami. I jedna ściana będzie ta telewizyjna, a druga dla powtórzenia jeszcze z tyłu.
No powiem szczerze, że bardzo mi się to widzi. Na razie to jeszcze jest yy, mokre, tak?
To jest dopiero świeżo nałożone, więc jeszcze wyschnie. A zanim wyschnie, to ja muszę go ładnie dopracować.
Bardzo, bardzo lubię surowizny.
No cieszę się, że, że trafiliśmy w gust.
Zobaczymy. <laughs>